Na początku może nie docierało do mnie stawka takiego pojedynku. Za bardzo też nie śledziłem kariery Eleidera Alvareza, sprawdziłem sobie. Jednak bez zawahania zgodziliśmy się na tą walkę, ponieważ od zawsze powtarzałem to, że ja chcę takich wyzwań i po to trenuję, nie po to, żeby obijać, bić się z jakimiś leszczami, czy budować sobie bilans na kelnerach. Chcę rywalizować z najlepszymi na świecie i dlatego przyjęliśmy od razu tą walkę. Jednak dopiero z czasem tak do mnie doszło, kurde, no jednak to jest moja życiowa szansa i której nie mogę zmarnować, trzeba ją wykorzystać.
No w gazie jest oczywiście, z tym, że no teraz przygotowanie do trzeciej walki w tak krótkim czasie wymagało naprawdę podejścia do tego treningu w bardzo nowatorski sposób. Starałem się to wyciągnąć, zobaczymy, jak się udało.
Rocky, który tam jak przegrywał walki, nagle dostaje życiową szansę, której nie zmarnował. I ja tak samo nie mam zamiaru jej zmarnować. Jestem w 100% zmotywowany do tego pojedynku. Będę w 100% przygotowany, już jestem w bardzo dobrej dyspozycji, ale na 10 grudnia będę w bardzo dobrej formie.
No oczywiście trener musi przekazywać te pozytywne emocje. Ja jestem, z natury jestem taki no żywy, agresywny trochę facet jestem. Nigdy się, wstydzę się tchórzy, ja się brzydzę tchórzami, brzydzę się, mówię to otwarcie, nie lubię i z swego środowiska usuwam tchórzy, więc jestem tym przesiąknięty i to ze mnie emanuje i staram się to też to Norbertowi narzucić. Ja się nigdy niczego w życiu nie bałem, nigdy, absolutnie, żadnej konfrontacji i mam nadzieję, że Norbert tą pozytywną aurę przejmie właśnie, no chyba się to udaje. Po drugie jest takim zawodnikiem, że nieraz trzeba go po prostu klapsnąć, żeby poszedł do przodu, a nie go usypiać. Idziemy trzema szablonami i musimy je przerobić od A do Z. Na razie mamy dwa przerobione, jeszcze trzeci ten as w rękawie, który na koniec zawsze robimy, jest ostatnie 2 tygodnie będzie szlifowany. Tutaj jest z obu stron bardzo dobry kontakt, bo trener nie może niczego narzucić. Trener musi wyciągnąć to jest najlepszy zawodnika i potem troszeczkę swojego wszczepić, a nie zmienić całkowicie. I ja się staram wrócić do podstaw Norberta z amatorki.
Nie interesuje mnie to, żeby się dobrze pokazać, czy nie wiem, dać ładną walkę. Ja chcę to wygrać po prostu i zrobię wszystko, żeby tak było.
No takiej szansy nie wolno stracić, a tym bardziej, że wiem, że Norbert jest bardzo kompletny technicznie, wszystko jest w głowie. Naprawdę, słuchajcie, mamy szansę wygrać. Mamy szansę wygrać.
Oczywiście, że 10 grudnia wygra tą walkę Dąbrowski i zszokuje cały świat swoją wygraną.